Towarzyszki i towarzysze, witam Was na trzecim filmowym pikniku z obywatelem Stanisławem Bareją.
Ale jesteś żonaty.
Żonaty, żonaty. Żona cię bardzo polubi.
Żona pana zdradza gdzieś na boku, panie dyrektorze.
Gdzie? Z kim?
Ty cwany gapa, nie bądź pan taki specjalistą z miodem w uszach. Pan patrz, pan tu nie stał.
O jaki procent łóżek szpitalnych powiększyła się ilość miejsc w ostatnim okresie?
7218 godzin.
No widzisz, jaki awanturnik? Zupa mu nie smakuje. I taki cholera chce mieszkać tu z tymi ludźmi w porządnym mieszkaniu.
Dziwny ten świat, świat ludzkich spraw. Czasem aż wstyd przyznać się. Nic nie dam ci więcej od nich już. Lecz mała lecz, płacz maleńka, płacz, masz to u mnie od dziś.
Dziewczyno z PRL-u, wierz mi proszę na słowo, że w żadnym KDR-u cię bawiłem służbowo.